Tak wygląda nasza stajnia. Pięknie tutaj jest, naprawdę. A teraz chodź. Zdążyłaś na ekscytujące wydarzenie. Jakie wydarzenie? Czy to jest mój mąż i Julia? Tak, to oni. Ja idę tutaj do Gwardii Królewskiej, a ty możesz dołączyć do swojej rodziny. Emerald? Selen! Och. Cóż za niespodzianka. Nie myślałem, że tak szybko przyjedziesz. Cóż, tęskniłam już za wami. Postanowiłam przyjechać wcześniej. Cieszysz się? Oczywiście, że tak. Chodź, Julia będzie przeszczęśliwa. Mamusia! Tęskniłaś za mną, kochana? Bardzo się cieszę. Zdążyłaś na ślub Jaśmina i Carmen. Zaraz się zacznie. O, to świetnie. Szanowni Państwo, zebraliśmy się tu dzisiaj, aby połączyć węzłem małżeńskim Jaśmina i Carmen. Dwa konie Tinker, w miarę nowe w naszej stadninie, poznały się tutaj i dzięki Stefanowi Stefanowskiemu i jego bandzie zatańczyli wspaniały taniec do pięknej muzyki i zakochali się w sobie. I chcieli, żeby ten ślub odbył się tutaj, w tym pięknym miejscu.
Czy ty, Jaśmin, bierzesz Carmen za swoją żonę i czy będziesz z nią aż do końca swoich dni? Tak, będę ją kochał do końca mojego życia. Cokolwiek się stanie. A czy ty, Carmen, bierzesz za męża Jaśmina i czy będziesz z nim aż do śmierci? Tak, zawsze będę go kochała. Jeśli szybko umrę, to on na pewno pójdzie ze mną. A zatem, na mocy powierzonej mi władzy, ogłaszam was mężem i żoną. Przepiękna ceremonia. Spisałaś się, Nadziejo. Dziękuję, Ametyst. Staram się, ale moim zdaniem wyszło nieźle. Dobra, teraz gdzie jest ta nowa klacz? Jest ze swoim mężem, Emeraldem i Julią. To jest jej córka. Dobrze, zaraz pójdę ją powitać. Witaj, nazywam się Nadzieja i będę w przyszłości władać tą stadniną. Powiedz, skąd do nas przybyłaś? Cóż, nazywam się Selen i przybyłam z tej samej stadniny co Emerald i Julia. Oni tylko czekają na mnie, bo chciałam się dobrze przygotować do olimpiady skokowej, która ma się odbyć w waszej stadninie. I będę brała w niej udział. Także musiałam po prostu się przygotować w naszej stadninie, w której skoki są ustawione na bardzo wysokim poziomie. Więc dlatego tak długo mnie tutaj nie było. Bardzo się cieszę. Akurat zdążyłaś na ślub i jeszcze do tego imprezę. Tak, jest nam bardzo miło, Selen, że przybyłaś akurat dzisiaj. I będzie nam bardzo miło, jeśli weźmiesz udział w naszej imprezie weselnej. Oczywiście, że przyjdę. Będę zaszczycona. Dobra, to robimy tą imprezę tutaj czy w stajni? Możemy zrobić tutaj. Przecież jest piękna pogoda. Dobra, to ja z Ametystem zajmę się muzyką, więc bawcie się. Nie lubię tańczyć, a wy? Ja też nie przepadam. Mam lewe nogi.